Cześć, z tej strony Kebo1ek, a w dzisiejszym odcinku będę grał tymi brońmi, co moi koledzy wybiorą. Spytam parę moich kolegów, no i na przykład zadam im pytanie, czy w- wolą tego y, Tacticala, czy wolną, czy heavy, no i na tą pompę, którą będzie najwięcej głosów, no to tą będę grał. No więc lecimy do pierwszego kolegi. Okej, widzowie, jestem już z pierwszym kolegą, czyli Typegi.
Cześć.
No i zadam Ci pierwsze pytanie, czyli jaką pompę najbardziej lubisz? Szybką, wolną czy heavy?
Heavy.
Yy, M K siedem czy ten drugi karabin?
M K siedem.
P Uzi czy ten drugi P M?
Chyba Uzi.
Snajperka czy Spidermany?
Spidermany.
No to dzięki Typegi, no i lecimy do drugiej osoby.
Nara.
Okej, widzowie, jestem już z drugą osobą, czyli Krypto.
Siema.
No i zadaję Ci pierwsze pytanie. Wolisz heavy, szybką czy wolną?
Wolną, bo można na- dawać dobre kombosy i jeszcze dobijać P M.
Okej. M K siedem czy ten drugi karabin?
M K siedem, bo można robić fajny laser, no i szybko niszczyć ściany.
Okej. Y, P M, ten y, co wszedł pod początek tego sezonu, czy Uzi?
E, ten, co wszedł na początku.
Okej, i ostatnie, snajperka czy Spidermany?
Spider-Man. Jest fajny.
Dobra. Dzięki wielkie Krypto, no i lecimy do następnego kolegi.
To pa.
Okej, widzowie, jestem już z trzecim kolegą, czyli Nalikosem.
Siema.
No i lecimy do pierwszego pytania. Yy, yy, pompa szybka, wolna czy heavy?
Heavy.
Yy, M K siedem czy drugi karabin?
M K siedem.
Yy, P, ten y, P M, który wszedł na początku tego sezonu, czy Uzi?
Uzi.
I ostatnie, czyli Spider-Man czy snajperka?
Snajperka.
Okej, dzięki wielkie Nalikos, no i lecimy do czwartego kolegi.
Narka.
Okej, widzowie, jestem już z kolejnym kolegą, czyli Neo.
Siema.
No i pierwsze pytanie. Yy, szybka, wolna czy heavy?
Yy, według mnie najlepsza jest wolna.
Yy, M K siedem czy ten drugi karabin?
M K siedem.
Yy, no, Uzi czy ten P M, co wszedł na początku sezonu?
Ten P M pierwszy, który wszedł na początku.
Okej, no i ostatnie, Spidermany czy snajperka?
Spidermany, ponieważ snajperki w tym sezonie bardzo mało zadają.
Okej, dzięki wielkie Neo, no i lecimy do następnego kolegi.
Dzięki.
Pa.
Nara.
Okej, widzowie, jestem już z następnym kolegą, czyli Białym.
Siema.
No i y, pierwsze pytanie to jaką pompę w tym sezonie lubisz najbardziej? Wolna, szybka czy heavy?
Wolna.
M K siedem czy ten drugi karabin?
M K siedem.
Y, Uzi czy ten pierwszy, co P M, co wszedł na początku?
Uzi.
Ok, i ostatnie, snajperka czy Spidermany?
E, Spidermana.
Okej, to dzięki wielkie Biały, no i lecimy do następnego kolegi.
Nara.
Okej, widzowie, jestem już z kolejnym kolegą, czyli Ksajem.
Siema.
No i no, zadaję ci pierwsze pytanie. E, jaką pompę najbardziej lubisz? Wolną, szybką czy heavy?
Mm, chyba wolną.
E, drugie, M K siedem czy ten drugi karabin?
Yy, M K siedem. No to jest ten taki z lunetą, nie?
E, tak. E, e, Uzi czy ten drugi P M?
No to ten. Mm, chyba ten drugi.
I ostatnie, snajperka czy rękawice Spidermana?
Rękawice Spidermana.
No okej.
<clears throat>
E, dzięki Ksaju, no i lecimy do następnego kolegi.
Nara, nara.
Okej, widzowie, jestem z następnym kolegą, czyli Minosem.
Siema.
No i pierwsze pytanie, jaka pompa? Wolna, szybka czy heavy?
Heavy, ewidentnie, w sensie na daleko heavy. Na blisko.
Okej, M K siedem czy ten drugi karabin?
M K siedem.
Uzi czy ten drugi P M?
Uzi. Łatwiej się bić do boksa.
Okej, i ostatnie, czyli snajperka czy Spidermany?
Spiderman.
Okej, dzięki wielkie, no i lecimy do następnego kolegi.
Bardziej.
Okej, widzowie, czyli gramy wolną pompą, M K siedem, Uzi, no i Spidermanem. Yy, wszystkich raczej się tu spodziewałem, co wybiorą, oprócz Uziego, tego to się akurat totalnie nie spodziewałem. Myślałem, że wybiorą zwykłego P M A. No, więc ruszamy. Znaleźć jakieś bronie. O! Nie, dobra. Odleciał sobie. Dobra, są. O, no i M K siedem jeszcze. Dobra, to jest jakiś spocony Maciuś.
On jest napocony. Nawet nie ma co się z nim tam strzelać. O, mamy Uzi. No i mamy już wszystko. Teraz tylko matsy, które musiałem zmarnować na tamtego typa. No i możemy iść się bić. No, no i typ. Nie no. Jezu, widzowie. To był taki bot, a jego prawie nie zabiłem. Nie lubię grać solo. Wolę grać w duo, trójki, oddziały, ale najbardziej lubię grać duo. A solo to jest tak kijowo, no. Tu szybko się typy wybijają. Nikogo tam nie można odrodzić. Nie masz kolegi ze sobą. Napiszcie, jaki wasz jest ulubiony tryb. Może w końcu coś się ode mnie posłuchacie, bo zazwyczaj to jak mówię, żebyście napisali komentarz, <laughs> no to i tak nie piszecie, więc... Ale może tym razem napiszecie. No i nice. Mhm. Serio? Dobra, ale chociaż tą aurę podjedziemy. A, to była ta aura. Okej.
Dobra. No nie! Co widzowie? Co widzowie? Nie. Jakim cudem? Co? Sobie mogłem na odwrót. Pierw bandaże, potem tamto. Nie no, nienawidzę tych Spidermanów. I nie wiem, czy wcześniej tak mówiłem. No ale zawsze jak się z kimś biję, to tak robię. Postaram się już tak nie robić. No bo wiem, też oglądam swoje filmy i widzę, jak to jest denerwujące. Dobra. Ci tak się biją. Nie no, się boję, że ktoś mi zaraz snajperkę da czy coś. No i już nie będzie tak fajnie. Tam się biją. Muszę tego podjechać. To jest moja jedyna opcja. Kolejny jest w krzaku. A nie, w sumie tamten to jest w krzaku. No niech tylko wyjdzie. Bałem się, że mi tu drugi wleci i już przestałem laserować.
No i zawsze każdy może mnie skolapsować. Wiem, mogłem ten temat dobić do końca, ale bałem się dwóch rzeczy, że ktoś mi da snajpę, a druga, że ten typ na mnie wyląduje. Dobra, to jest jakiś sposób. Po skinie to zauważyłem. Od tamtego wziął jeszcze macy. <clears throat> No, będzie ciężko, będzie ciężko. I muszę wygrać z tymi Spidermanami, z całym tym E Q. Bo taki jest challenge. <clears throat> Więc muszę sobie na koniec zostawić. Ale ja nie chcę tak wysoko być. Myślę, high ground jest ważny, jak najbardziej. No a jak mnie skolapsują, to nie będzie tak kolorowo. <clears throat> Kurde, gdzie wszyscy są? Jeden jest tam pod i drugi jeszcze chyba na samym dole. <clears throat> Albo za kamieniem. Dobra, mamy to, widzowie. Ło.
To, co mnie uchroniło przed tym spocuchem, tak zakładam, że to był spocuch, ym, ten Bambi, który wszedł mu do boksa, zranił go, ja tamtego dobiłem, bo miał już biało, no i teraz tego zabiłem. O, ja powiem jedną rzecz. Y, ten parę dni temu, w sumie to tydzień temu, nagrywałem gameplay do tego filmu trzy godziny. I nigdy nie byłem lepiej niż top piętnaście. Raz mi się tylko udało właśnie top piętnaście. I nagrywałem to przez trzy godziny. Nagrywałem to przez trzy godziny. A kto to w ogóle był? Nie wiem. Ale wiem jedno, że trzeba mieć prywatną ekipę. No, nagrywałem gameplay do tamtego filmu trzy godziny. A teraz to jest pierwsza gierka i od razu winek. Więc nice. Dobra, teraz mam plan taki, że od razu sobie tu lecę na Spidermany. No i idę na tą stację, bo to jest jedna z moich ulubionych miejscówek w tym sezonie. Tylko... O, tu są. No ja się też nie orientuję, gdzie te spiderki idą, bo do połowy sezonu nawet nimi nie grałem. Ja się nie szłem po nie i ich nie zdobywałem. <clears throat> Wolałem czasami grać snajperką, a czasami dwoma leczeniami. W sensie, no zazwyczaj gram dwoma leczeniami. A teraz to muszę mieć wszystko. M K siedem. Auto przejeżdżające koło mnie. Żyć. Ty, ja mam nadzieję, że to jest bot. Bo jak to nie jest bot, <clears throat> to to jest bot. <laughs> I tu w ogóle typ był. I go zlikwidowali. Dobra. Wezmę te duże potki na razie, dopóki nie będę miał P M A. No a mam już P M A, więc muszę je wyrzucić i takim oto sposobem mamy cały lód. No bo muszę wygrać z całym lootem. Nie mogę na przykład nie mieć Spidermanów albo jakiejkolwiek innej broni.
Sorry widzowie. Pewnie wy widzieliście, że tam nikogo nie ma. Ale mój instynkt podpowiedział mi, że ktoś tam jest. No i nie było. Dobra. Um, mapa Drake'a. Znowu. No, to myśmy, byśmy musieli ten. Jak myśmy nagrywali ten odcinek z mapą Drake'a, to my byśmy musieli... Jeszcze raz to powiem. Albo w sumie walić to. O, na to liczyłem. <clears throat> Ile to w ogóle? Jakie to obrażenia? Obrażenia dziewięćdziesiąt sześć. Pamiętam, jak wprowadzili takie coś, te paski i nie było tych tu. Tego nie było. I to tak głupie było, bo musieliście domyślić, ile to obrażeń ma. To chyba wprowadzono w sezonie z łukami. No, chyba tak. No, nie no. Serio, stację rozwala. Nie, no nie mogę z tym typem, no.
Dobra. Leży. Ole lucik. O, skąd ja mam fioletowy M K siedem? Nie wiem. Dobra, widzowie. Opłacało się tyle maców zmarnować. No bo on i tak jeszcze w sumie dużo ma. Okej. Luty P M. Ja słyszałem tu gdzieś typa, jak se biegnie. No. A ten se znowu ucieka na dół. Nie żyjesz. Typeczku.
Tam jest jeszcze jeden. I gdzie jest ostatni? <clears throat> No, dobrze zrobiłem z tym drzewem. Okej, przejmę se high ground. <clears throat> Rozumiem. No, teraz strefa tak daleko. <clears throat> Amunicję mam, bronię mam. Leczenia nie mam. On chce, żebym używał matsy. A ja mu się tak prosto nie dam. Aha. Okej. Coś tam dostał. A, a ten drugi jest nade mną. Dobra, no. Nie wiedziałem. Ty Jezu, tamten mógł mi taki laser dać.
Nie no, naprawdę? Ale, ale gościu! Nie. Naprawdę, widzowie. Taki typ nas zabił. No i dziękuję wam, widzowie, za obejrzenie tego odcinka. Ten to pewnie teraz wszystkich kolapsować będzie i zrzucać tak do wody. No i do następnego. Choć i tak chyba wam zostawię to. No, dawaj ten drugi, wygraj z nim. O. O, spadł. <clears throat> No i zakneblował swojego przeciwnika. No i niestety wygrał. No więc dziękuję wam za oglądanie tego i do następnego.